Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek w serii Czytam Jak. Jeżeli nie widzieliście poprzednich odcinków, w których bohaterkami były m.in. Come Book, Doktor Book, Zaksiążkowane, Paula Rude Recenzuje czy Malwina, Zakątek Czytelniczy, to zapraszam Was do opisu, tam zostawię linki do tamtych odcinków. Ogólnie koncepcja tej serii jest taka, że wybieram sobie jakąś osobę związaną ze światem książkowym, przede wszystkim jakiegoś twórcę z bookmediów i tworzę swój TBR na podstawie tej osoby, na podstawie jej TBR-u, na podstawie książek, które lubi, typu książek, które lubi i generalnie do tej pory nigdy, robiąc ten film, nie konsultowałam się z bohaterkami czy też ofiarami tych moich odcinków. Nie pomagały mi wybierać tego TBR-u, robiłam to samodzielnie, natomiast dzisiaj będzie pod tym względem specjalny odcinek, ponieważ postanowiłam sięgnąć do twórczości i zainspirować się Agacią, która prowadzi Instagrama i YouTube'a Shubiektywnie. Agacia jest specjalistką, można powiedzieć, taką promotorką literatury azjatyckiej, z którą ja do tej pory średnio miałam po drodze. Czytałam kilka książek oczywiście, natomiast nie zawsze znajdowałam w nich to coś, czym wszyscy dookoła się zachwycali, więc pomyślałam, że to właśnie do Agaci się zwrócę o to polecenie, o pomoc w wyborze tego TBR-u. Z tego właśnie narodził się pomysł na Czytam Jak. I ten odcinek teraz też się świetnie wpasowuje tematycznie, ponieważ Agacia w ramach swoich aktywności internetowych organizuje azjatycki miesiąc, w ramach którego właśnie promuje literaturę azjatycką, mówi Wam o swoich polecajkach, o książkach, na które warto zwrócić uwagę, nawet jeżeli tak jak ja dopiero zaczynacie z literaturą azjatycką. No i akurat tak się składa, że ten azjatycki miesiąc trwa właśnie w lipcu. Więc tak jak powiedziałam, tym razem Agacie właśnie poprosiłam o wybór książek, ale poprosiłam ją też o to, żeby opowiedziała Wam o tym, o czym są te książki, więc oddaję jej głos, a sama zabieram się za czytanie.
Cześć widzowie Kat, z tej strony Agacia z kanału Shubiektywnie i ja na wstępie chciałam bardzo podziękować Kat za zaangażowanie w Azjatycki Miesiąc, bo to jest takie moje książkowo-akcjowe dziecko, które staram się rozwijać i w które jestem bardzo, bardzo zaangażowana i fakt, że ta akcja dociera do coraz większych kręgów książkowej społeczności, to z jednej strony jest coś, w co ja nie dowierzam, a z drugiej strony jest coś, za co jestem nieskończenie wdzięczna i jestem po prostu przeszczęśliwa. Więc z tej mojej radości postanowiłam polecić Kat książki. Tak naprawdę wyszło to tak, że to Kat mnie poprosiła o polecenie kilku książek i ja się z jednej strony niesamowicie cieszę, że mam okazję to zrobić, a z drugiej strony, tak jak powiedziałam zresztą Kat, ten projekt ma jedną wadę, a mianowicie to, <laughs> że te książki mogą się Kat nie spodobać, ale mam nadzieję, że tak nie będzie, bo starałam się wybrać takie, które mogą się Kat spodobać. Jeśli chodzi o Dziewczynę z konbini, to jest książka Seiyaki Muraty, która jest najbardziej obyczajowa ze wszystkich tworów Seiyaki Muraty, bo uwierzcie mi, że Earthlings, czyli jej kolejna książka, ja nie wiem, w jakiej kolejności one zostały wydane i powstały, ale Earthlings i Life Ceremony, zbiór opowiadań, To jest totalna psychodela. Dziewczyna z konbini jest akurat taką bardzo obyczajową książką, która jest komentarzem na temat tego, czy w ogóle mamy prawo komentować to, że ktoś odstaje od społeczeństwa i czy mamy prawo to oceniać, jeśli ta osoba nikogo nie krzywdzi. Tutaj główną bohaterką jest Keiko. Ona się chyba nazywa Keiko? Tak, tak. Ja czytałam Dziewczynę z konbini w ogóle 3 lata temu. Chciałabym tę książkę sobie odświeżyć, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Ale w każdym razie wydaje mi się, że właśnie Keiko była główną bohaterką. To jest ta tytułowa dziewczyna z konbini, która od 18 roku życia, my ją poznajemy, kiedy ma 36 lat, ona pracuje właśnie w konbini. Konbini to jest taki tak zwany convenience store, czyli taki sklep, w którym możecie dostać praktycznie wszystko. Często się go porównuje do... I jej się ta praca doskonale podoba i ta praca wręcz definiuje jej życie. Dosłownie, nie chcę mówić tutaj więcej, żeby <laughs> nie zdradzać więcej kart przed czytaniem, ani żeby w ogóle nie robić wam tutaj jakichś spoilerów, ale ta praca dosłownie definiuje jej życie i jej to zupełnie nie przeszkadza, ale przeszkadza to wszystkim osobom z jej otoczenia. No i ta książka to jest właśnie taka próba przeanalizowania tego, na ile takie zjawisko może być problematyczne i czy to w ogóle jest zjawisko problematyczne. Sayaka Murata według mnie stawia tezę, że nie jest i pokazuje nam to w tej książce dlaczego. Keiko jest dość specyficzną bohaterką, ale wydaje mi się, że da się ją polubić i da się z nią bardzo sympatyzować i mam nadzieję, że Kat także się to uda. Mam nadzieję, że Ci się ta książka spodoba, a przynajmniej, że ją docenisz, bo wydaje mi się, że to nie jest książka z kategorii, która się może podobać.
Dziewczyna z konbini, tak jak powiedziała Agacia, jest historią kobiety, która od wielu lat pracuje w sklepie wielobranżowym i jest z nim tak ściśle związana, że można wręcz powiedzieć, że ten sklep wpisany jest w jej DNA, a ona z kolei jest wpisana w DNA tego sklepu. Oni trochę funkcjonują nierozerwalnie od siebie i można by było odnieść wrażenie, że tej głównej bohaterki nie ma bez tego właśnie sklepu wielobranżowego, że ona w innych kontekstach po prostu nie istnieje. Książka jest też portretem kobiety, która jest niedostosowana społecznie, ale to niedostosowanie jest na, powiedziałabym, dwóch polach. Z jednej strony ona jest trochę niedostosowana do takiego codziennego funkcjonowania w społeczeństwie. Żeby móc sobie z tym jakoś poradzić tak w codziennym obyciu, po prostu naśladuje inne osoby. Wykorzystuje jakieś cechy charakterystyczne innych osób, moduluje swoje zachowania właśnie pod zachowania tych osób, żeby się od nich nie odróżniać. Natomiast druga warstwa tego niedostosowania to to, że ona nie wpisuje się w społeczne konwenanse, nie odpowiada na takie społeczne oczekiwania, które są na nią nałożone. I dopóki książka skupiała się właśnie na przedstawieniu tego portretu kobiety, dopóki Przedmiotem tym głównym zainteresowania była właśnie ona, a tą główną bohaterką i jakby osią całej fabuły, do tej pory bardzo mi się podobało. Byłam zachwycona tym sposobem przedstawienia kobiety w kontekście. Ona nie była bohaterką samoistniejącą. Ona była bohaterką istniejącą właściwie wyłącznie w kontekście tego sklepu wielobranżowego. Natomiast w drugiej części, takiej nieformalnej drugiej części, bo książka tak nie jest podzielona, ale kiedy pojawia się męski bohater i w związku z nim zachodzą pewne zmiany w fabule i życiu bohaterki, moje zainteresowanie, które było na tym poziomie, totalnie po prostu zaczęło pikować w dół i książka przestała mi się podobać. Bo miałam wrażenie, że z historii, która miała być takim nonkonformistycznym pstryczkiem w nos, pokazaniem, że można funkcjonować poza tymi schematami i nie jest nam słuszne jakby oceniać ludzi, którzy próbują żyć poza tymi schematami, czy nie są w stanie się do nich dostosować. Książka mogła być tym, a tak naprawdę została spłaszczona znowu do tego, że trzeba wpisać się w te konwenanse, nawet jeżeli dla nas jest to bardzo niekomfortowe. Nie chcę za bardzo wdawać się w spoilery, bo jakby nie chcę Wam tutaj psuć satysfakcji z czytania, natomiast miałam wrażenie, że w którymś momencie, kiedy właśnie pojawił się ten drugi bohater, kiedy ta bohaterka główna zaczęła gdzieś wpasowywać się w te ramy, miałam wrażenie, że straciliśmy z oczu ten główny cel książki. Ale tutaj muszę od razu zaznaczyć, że ja nie jestem stuprocentowo pewna, jaki miał być główny cel tej książki, dlatego że mój problem z literaturą azjatycką myślę, że jest taki, już po przeczytaniu kilku książek właśnie z tamtego kręgu kulturowego, mój problem wydaje mi się, że jest taki, że ja nie zawsze jestem w stanie odkodować to, o co autorowi czy autorce chodziło. Więc mam czasami wrażenie, że moja nie do końca może pozytywna ocena książki wynika z tego, że do mnie chyba nie dociera to, co miało dotrzeć. Nie jestem w stanie tego na bazie moich doświadczeń gdzieś tam kulturowych odkodować. To jest jakby zupełnie inny krąg kulturowy i sposób w ogóle przekazywania historii, opowiadania o pewnych wydarzeniach. Jest diametralna różnica między literaturą azjatycką a literaturą zachodnią, powiedzmy, amerykańską, brytyjską, polską i tak dalej. Widać różnicę w stylu, różnicę w sposobie przekazu, więc ja nie wiem, czy jak nie widzę czegoś w książce, to znaczy, że tego w tej książce po prostu nie ma i nie ma co się doszukiwać metafor drugiego dna, przekazu, przesłania i tak dalej. Czy on jest tak skonstruowany, właśnie ten jakiś, to drugie dno jest tak skonstruowane, że ja po prostu nie jestem w stanie go odkodować. Więc jeżeli tutaj było jakieś drugie dno, jeżeli ja coś miałam z tej drugiej części wyciągnąć, to ja tego nie wyciągnęłam. Mi się zdecydowanie bardziej podobała pierwsza, podobał mi się sam finał tej historii, natomiast miałam wrażenie, że to, co właśnie miało być nonkonformistyczne i to, co miało stać trochę w kontrze do tych oczekiwań kulturowych, tutaj zostało zaburzone pojawieniem się tej drugiej postaci. Być może książkę źle interpretuję, tutaj Agacia przydałaby się jakaś konsultacja merytoryczna, więc mam nadzieję, że jeżeli ktoś z Was jest taki bardziej obeznany w tej literaturze, to może da mi znać, o co tutaj chodziło, bo ja miałam wrażenie, że Jeżeli cały czas wypieramy jakiś element, świadomie czy nieświadomie, wypieramy jakiś element swojego życia i nie chcemy się do niego dostosowywać, a nagle przyjmujemy coś, co jest substytutem tego wpasowywania się właśnie w ten schemat, no to cała idea tego niewpasowywania się w schemat trochę się burzy. Ale to są gdzieś tam moje różne refleksje. Książka ogólnie w 3/4 mi się podobała. Pojawienie się tej drugiej postaci niestety to moją frajdę zepsuło.
Heaven to jest książka, która niedawno wyszła na polskim rynku, została wydana nakładem wydawnictwa Mowa. Jest to książka Mieko Kawakami, która była nominowana do Nagrody Bookera. I to jest po prostu historia o, nawet bym powiedziała taki traktat o przemocy. O tym, jakie są podstawy przemocy, o tym, że przemocy tak naprawdę nie da się w żaden logiczny sposób wyjaśnić i także o tym, jaka jest relacja pomiędzy ofiarą przemocy a sprawcą przemocy. I w tej książce głównymi bohaterami są Maroko, który został tak nazwany w polskiej wersji tłumaczeniowej, od tego powiedzenia jedno oko na Maroko, ponieważ on ma zezujące oko po prostu. Właściwie no, można powiedzieć, że ma cela. Jedno jego oko praktycznie wcale nie pracuje. No i według Maroko jest to powód, przez który jego rówieśnicy się nad nim znęcają. Poznajemy też tutaj Kojimę i Kojima jest po prostu zaniedbana. Ona nie do końca dba o higienę i nie dba właściwie zupełnie o swój wygląd. I dziewczyny z klasy, do której właśnie chodzi też, do której chodzą i Maroko, i Kojima, znęcają się nad Maroko, znęcają się głównie chłopcy. No i to jest taka sama nakręcająca się spirala, ponieważ dzieciaki znęcające się nad Kojimą, nad Maroko są dzieciakami popularnymi, więc nikt nie chce się im sprzeciwić. No i to właśnie się tak nawarstwia, nawarstwia i to jest książka pełna bardzo brutalnych scen przemocy. Mieko Kawakami tutaj nie przebiera, ona tutaj w ogóle nie sięga po półśrodki, ona jest tutaj tak, tak bardzo bezpośrednia, jak być można. I to jest książka, o której część osób mówi, że ona jest wręcz przytłaczająca, jeśli chodzi o ogrom zawartego w niej cierpienia, ale ja jak najbardziej rozumiem ten zabieg. Mam nadzieję, że Ciebie ta książka nie przytłoczy i wydaje mi się, że to też jest taka historia, którą docenisz, ponieważ to zdecydowanie, nawet bardziej niż Dziewczyna z konbini, nie jest książka, która się może podobać. To jest książka, którą można docenić i którą można zrozumieć.
Jeżeli chodzi o Heaven, to szczerze mówiąc miałam nadzieję, że Agacia mi tę książkę wybierze, bo ostatnio sporo się o tym tytule mówi, dużo osób gdzieś tam polecało, czytało, jest to dość głośna niedawna premiera. Tutaj też podziękowania dla Nikoli Doktor. Book, dzięki której mogłam książkę przeczytać, bo ja niestety nie mogłam na nią nigdzie trafić w bibliotece, na Legimi i tak dalej, więc poprosiłam o pożyczkę. Także biblioteka Doktor. Book wypożyczyła, dzięki Nikoli mogłam przeczytać. No i niestety moje wnioski są bardzo podobne, co w przypadku Dziewczyny z konbini. Tylko że tutaj historia jest dużo cięższego, dużo trudniejszego kalibru. Dziewczyna z konbini była po prostu przyjemną, lekką książką. To można było przeczytać jakoś tam po prostu dla przyjemności. Natomiast Heaven jest książką niezwykle bolesną, niezwykle trudną. Mamy tutaj chłopaka, który jest prześladowany w szkole za wygląd.
Ma zeza, w związku z tym mówią na niego Maroko, od tego powiedzenia jedno oko na Maroko, i on dostaje któregoś dnia karteczkę w szkole od innej dziewczyny, jak się potem okazuje, z jego rocznika, z jego klasy nawet, która też jest prześladowana za to, że no, delikatnie mówiąc, nie utrzymuje higieny. To wynika z jakichś elementów, czego dowiadujemy się oczywiście później w fabule, natomiast w odbiorze rówieśników to jest po prostu tak, że ona jest brudna, ona się nie myje, ona śmierdzi i tak dalej. W związku z tym no, staje się też taką ofiarą, nawet nie jakichś tam zaczepek, tylko po prostu ofiarą konkretnej przemocy. Heaven jest książką naprawdę bardzo brutalną. Czytanie opisów do połowy książki mniej więcej, zanim się uodporniłam trochę na to, o czym czytam, było po prostu emocjonalnie niezwykle męczące i przytłaczające. To nie jest książka, którą sobie, wiecie, do obiadu albo tak na leniwy niedzielny wieczór łykniecie. Bardzo, bardzo ciężka lektura, bardzo graficzna, bardzo plastyczna. Tutaj autorka nie ucieka od opisów, nie ucieka od tej brutalności w tekście, w tym przekazie, więc czytanie tego jest naprawdę trudne. I podobnie jak w przypadku Dziewczyny z konbini, przez większość książki podobało mi się to, w którą stronę idziemy. Może fabuła mi się nie podobała, bo trudno mówić o podobaniu się w przypadku książki o przemocy, której doświadczają bohaterowie, i o bezkarności, i o tym, że wiecie, można kogoś skatować prawie na śmierć i nie ponieść za to żadnych konsekwencji. To nie jest książka do podobania się, więc ja doceniałam ją w 3/4 mniej więcej za sposób przekazu, za w ogóle wartość, za tą kwestię merytoryczną, jakby samą esencję tej książki. Tylko potem nastąpiło zakończenie. I tutaj znowu nie chcę Wam spoilerować, zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy czytali, a być może macie taką ochotę. Natomiast mnie to zakończenie bardzo wybiło z całej tej fabuły. Pojawiła się taka rozmowa i ta rozmowa mi się bardzo podobała. Znowu trudno mówić o podobaniu, ale była bardzo uderzająca. Rozmowa ofiary ze sprawcą o tym, że tak naprawdę dlaczego czegoś mamy nie robić, jeżeli możemy to zrobić. W sensie, wiecie, my jako zwykli ludzie o w miarę tam, powiedziałabym, poukładanym systemie wartości, wiemy, że pewne zachowania są złe i pewne rzeczy się nie powinno robić. Ale ten oprawca stawia pytanie, a właściwie dlaczego? Co mi za to grozi? Doniesiesz na mnie? Będę miał karę? Nie wiem, pójdę do poprawczaka? Jakby mogę cię zabić i co z tego? I jakby wiecie, to jest przerażające, ale czytając i czytając argumentację tej osoby, mamy takie, no właściwie ma rację. Właściwie ma rację, bo my żyjemy w społeczeństwie, które, wiecie, no my tutaj zachodnio czy w Japonii, jakby nieważne, ale ogólnie żyjemy w społeczeństwie, w którym normy są kreowane jakby przez nas samych. Są jakieś normy, powiedziałabym, społeczne, kulturowe. Jasne, one się potem przekształcają w normy prawne, ale bardzo duża część naszych przepisów wynika po prostu z takiego uzusu społecznego. Więc to my stwierdziliśmy kiedyś, w którymś momencie ewolucji jako ludzie, że pewne rzeczy są złe. No ale są takie jednostki, które stwierdzają, I właściwie co z tego? Dlaczego mam czegoś nie zrobić? Tylko dlatego, że tak nie można, nie powinno się. Jakby ta rozmowa, ta scena w ogóle, to była chyba najmocniejsza scena w tej książce, najbardziej tak, wiecie, czytałam i miałam takie, nie powinnam się zgadzać z osobą, która jest oprawcą, ale w gruncie rzeczy na takim czysto teoretycznym poziomie mogę próbować się zgodzić. Także to była najmocniejsza scena w książce, ale potem to, co działo się w finale, niestety dla mnie tą książkę trochę rozbiło, bo finał wydawał się aż komiczny, był brutalny, był brzydki, po prostu taki turpistyczny i odrzucający, ale nijak mi nie przystawał do tej całej fabuły. I miałam wrażenie, że w którymś momencie znowu straciliśmy to, co było istotne z oczu i nagle, nie wiem, nagle ci bohaterowie jakby zaczęli zachowywać się trochę jak szaleńcy. Nie wiem, nie jestem w stanie jakby uchwycić konkretnego tego elementu, który mi nie pasował. Nie umiem tego nazwać. Wiem po prostu, że jakby klimat tego całego zakończenia, sposób podsumowania tej fabuły, no coś mi tam po prostu nie grało, coś mi nie leżało, albo to było tak przegięte, że aż właśnie po prostu komiczne, albo ja nie byłam w stanie znowu czegoś odszyfrować, odcyfrować. W każdym razie Heaven nie jest to książka, którą będę polecać w kategoriach wow, to jest wspaniałe, wszystkim się spodoba, w ogóle uhu, jaka super książka. Absolutnie nie. To jest książka, o której, tak jak Agacia powiedziała, trudno jest mówić, to jest jeden z tego rodzaju tytułów, o którym trudno jest mówić, że to jest książka do podobania się. Nie mogę powiedzieć, polecam wszystkim, to jest fantastyczna lektura, w ogóle wszystkim się spodoba, bo to nie jest książka do podobania, to jest książka do doświadczenia, to jest książka do przeżycia chyba. Zresztą bardzo podobne odczucie miałam w kontekście książki, która też jest dla nas wspólna z Agacią, czyli Raj pierwszej miłości Fang Shiqi. To jest patronat Agaci i potem to jest też książka, którą ja czytałam między innymi z jej polecenia. Też książka bardzo trudna, bardzo wymagająca, książka, która jest doświadczeniem czytelniczym po prostu, która jednocześnie przyciąga i odrzuca tym, jak jest bolesna, jak jest trudna. Tam też przemocowe opisy, wykorzystywanie, tam jest, wiecie, kwestia wykorzystywania uczennicy przez nauczyciela, wykorzystywanie i różnicy wieku, i różnicy pozycji społecznych i tak dalej. I bardzo dokładne, plastyczne, precyzyjne, brutalne opisy. I w Heaven jest bardzo podobnie, ale to jest ten przypadek, kiedy książka jest trochę tak jak wypadek samochodowy. Nie chcecie na to patrzeć, bo to jest tragiczne, to jest obrzydliwe, to jest odrzucające, to jest po prostu bolesne, ale nie możecie oderwać wzroku. I właśnie z Heaven jest bardzo podobnie, więc nie powiem, że to jest książka dla wszystkich, że polecam, że super, fantastyczne, każdemu się spodoba, ale to jest doświadczenie literackie, któremu myślę, że warto, z którym warto się zmierzyć. Nie każdy, myślę, mu sprosta, może nie każdy, tak jak ja, nie każdy będzie w stanie to odszyfrować tak jak należy, ale myślę, że to jest książka, której po prostu warto doświadczyć.
The Story of a Long Distance Marriage to jak dla mnie jest totalne postawienie na głowie wszystkich klisz związanych z romansami. Mamy tutaj Irę, mamy Rohana i oni są związkiem od dosyć dawna, bo z tego co pamiętam to jakieś 10-12 lat.
Ale ślub wzięli dosyć niedawno, bo jakieś tam kilkanaście miesięcy przed rozpoczęciem fabuły. No i Ira ma wyjechać na doktorat do Stanów Zjednoczonych na dłużej niż tak naprawdę trwa ich małżeństwo. I tutaj zaczyna się w ogóle totalne odwrócenie tych wszystkich konwencji związanych z romansem, ponieważ to Rohan jest tą stroną związku, która bardziej się tym przejmuje i która jest bardziej emocjonalna, a no raczej z reguły w romansach działa to na odwrót. Kolejnym takim elementem związanym z tym właśnie postawieniem tej konwencji romansu na głowie jest to, że no choćby też to, że z reguły w romansie działa to tak, że bohaterowie się dopiero poznają i dopiero ta ich znajomość się zawiązuje i na przykład jeśli jeden z bohaterów wyjeżdża, to drugi podąża za nim, a tutaj mamy tak, że nie, że Rohan prowadzi swoje zwyczajne życie w New Delhi, Ira jest w Nowym Jorku, no i jak dla mnie ten tytuł oznacza zarówno sytuację, w jakiej się znajdują, czyli to long distance marriage, ale także charakteryzuje ich związek, ponieważ oni mimo tego, że byli małżeństwem, to tak naprawdę okazuje się, że było między nimi bardzo wiele niedopowiedzeń i dopiero ten fizyczny dystans sprawia, że oni zaczynają o tym rozmawiać. I to jest książka tak naprawdę, która nie jest romansem, ale która jest taką powieścią obyczajową, która opowiada o próbie naprawienia związku. I to jest przeurocza historia, znaczy może nie przeurocza, <laughs> ona nie jest aż tak urocza, ona jest bardzo ciepła. I dużą rolę tutaj odgrywają też przyjaciele, więc to jest też poniekąd historia o przyjaźni, co też nie jest dosyć charakterystyczne, co też nie jest za bardzo charakterystyczne dla książek określonych jako romanse. I gdybym miała obstawiać, co będzie Twoim ulubieńcem, to wydaje mi się, że to i naprawdę trzymam mocno kciuki za to, że The Story of a Long Distance Marriage Ci się spodoba, bo ja uważam, że to jest książka, która powinna zyskać o wiele większą popularność na polskim rynku i chciałabym, żeby ktoś ją u nas wydał.
I na koniec Story of Long Distance Marriage, czyli książka reprezentująca literaturę indyjską, ale książka jednocześnie chyba najbardziej zachodnia z tych wszystkich azjatyckich, które czytałam. To jest książka, która gdyby wymienić w niej imiona bohaterów i zmienić miejsce akcji, to właściwie przeszłaby jako książka napisana gdziekolwiek indziej na świecie. Tutaj mam historię młodego małżeństwa, które zostaje poddane pewnej próbie, to znaczy muszą przez jakiś czas żyć na odległość. Mężczyzna zostaje w Indiach, natomiast kobieta, żeby rozwijać się naukowo i zawodowo, wyjeżdża do Stanów chyba na 2 lata. Opowiadana jest z perspektywy mężczyzny, więc tak trochę nietypowo, że to nie facet wyjeżdża, a kobieta siedzi i tęskni, tylko tutaj te role mamy odwrócone, bo to on siedzi, tęskni i zastanawia się nad tym swoim małżeństwem. I niestety ta książka chyba trafiła do mnie najmniej z tych wszystkich. Najmniej mnie interesowało to, co dzieje się w fabule i do jakich refleksji, do jakich wniosków dochodzi bohater. Brakowało mi w tej książce przedstawienia drugiej perspektywy, bo w którymś momencie ten idealny obrazek małżeństwa zaczyna się sypać. Oni są tacy cudownie zakochani, wydaje się na samym początku, Ale z biegiem kolejnych rozdziałów okazuje się, że na przykład ta kobieta, no to jest pewien spoiler, ale jakby muszę o tym powiedzieć, żeby wyjaśnić to, co mam na myśli. Kobieta informuje tego swojego męża, że to nie jest tak, że ona wyjechała, bo tak strasznie ciężko było mu się rozstać, jej się rozstać z tym mężczyzną, ale wyjechała, bo musiała, bo się chciała rozwijać i tak dalej. Tylko to, żeby od niego się oderwać, też było pewnym czynnikiem decydującym o tym, że ona wyjechała. No i okazuje się, że ten cały wizerunek małżeństwa tego idealnego trochę zaczyna się sypać, tylko że my to wszystko poznajemy trochę jednotorowo. To znaczy mamy bohatera, który dowiaduje się nagle, że ta druga strona postrzega ich relacje w taki a taki sposób. On uważa, że wszystko było super, ale mi brakowało perspektywy tej kobiety w sposób taki namacalny, bo my tak naprawdę jej odczucia, jej wrażenia dostajemy jakby przepuszczone przez jego filtr w pewnym sensie. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, ale to jest takie, ona powiedziała, że... I miałam wrażenie, że on jako narrator nie jest do końca wiarygodny, że nie mogę tak stuprocentowo zaufać temu, że on mówi, że no jego małżeństwo było takie super, a tutaj on nie rozumie, dlaczego ta kobieta ma jakiś problem. Ja miałam wrażenie, że pod tym jest gdzieś coś głębiej i brakowało mi tej perspektywy kobiety, z której mogłabym zobaczyć jakby jak wyglądała ta druga strona medalu. Bo wiecie, tutaj tak naprawdę troszkę można porównać to do kłótni. Stoimy pośrodku kłótni, ale dociera do nas tylko argument jednej strony, tak? Argumenty jednej strony, jakieś zarzuty z jednej strony i tak dalej. Ta druga strona nie ma szansy przedstawić swojej wersji wydarzeń, więc my jako czytelnicy automatycznie przychylamy się niejako do jednej ze stron tego, powiedzmy, sporu. Ta książka jest akurat chyba najbardziej niewymagająca konstrukcyjnie i tematycznie ze wszystkich, o których dzisiaj mówię i chyba z wszystkich książek z literatury azjatyckiej, które do tej pory czytałam. Tak jak mówię, spokojnie przeszłaby jako zwykła obyczajówka z jakiegokolwiek innego miejsca na świecie. Te kwestie kulturowe oczywiście są, natomiast one nie są aż tak, mam wrażenie, bardzo istotne. Jednak czy w Heaven, czy w Dziewczynie z konbini bardziej czułam i miejsce akcji, i pewne kwestie kulturowe, takie społeczne, oczekiwania i tak dalej. Natomiast w tym Story of Long Distance Marriage te kwestie kulturowe są, ale trochę jakby na drugim planie. Pewne zachowania bohaterów są tym usprawiedliwione, że to w tym kręgu kulturowym tak po prostu jest, ale gdzieś dla mnie to wszystko było nienamacalne. To miejsce akcji, ta para, to by się mogło dziać w dowolnym innym miejscu na świecie i nie wiem, czy byłoby wtedy bardziej czy mniej interesujące, czy może tak samo interesujące, albo tak samo nieinteresujące. I wiecie, książka jest krótka, ja przez nią brnęłam bardzo długo, jakby ciągle szukając sensu tej fabuły. Nie mogłam się go doszukać, brakowało mi tej drugiej perspektywy, więc no to miała być książka zdaniem Agaci, która miała szansę jakby najbardziej mi się spodobać z racji tej przeciętności, w sensie może nie przeciętności, ale tego podobieństwa do innych książek, które czytam, w sensie do tego zachodniego kręgu kulturowego. Faktycznie ona była chyba najbardziej zbliżona do książek z zachodniego kręgu kulturowego i miała ten niski próg wejścia. Tutaj nie trzeba było jakoś się szczególnie przygotowywać, że to jest literatura azjatycka, Więc będzie to XYZ takie inne wyzwanie, ale chyba przez to ja niczego w niej nie byłam w stanie dostrzec. Gdyby to była książka, nie wiem, wydana w Anglii, w Stanach, gdziekolwiek, ja ją oceniłabym naprawdę nisko, bo miałam wrażenie, że po prostu była nie to, że o niczym, ale trochę w takim odbiorze jednak o niczym. Więc tak wygląda moje kolejne starcie z literaturą azjatycką. Dziękuję bardzo Agaci za polecenia książek, za udział w dzisiejszym filmie, za to, że mówię Wam o książkach, które nie wyskoczą Wam z lodówki, więc jeżeli takiej literatury poszukujecie, zajrzyjcie do niej koniecznie. Dajcie znać, czy czytacie książki w ogóle z tego kręgu kulturowego, powiedziałabym wschodniego. Cały czas mówiąc o takich książkach mam takie, jak o tym powiedzieć właściwie, żeby to było poprawne politycznie, żeby nikogo nie urazić i tak dalej. Więc jeżeli czytacie literaturę azjatycką, dajcie znać, jakie są Wasze wrażenia, czy być może jest w tych książkach właśnie coś więcej, czego ja nie dostrzegam, być może też tych rzeczy nie dostrzegacie. Dajcie znać, od jakiej książki Waszym zdaniem warto zacząć, bo ciągle mam ochotę próbować. Ja się od tych książek nadal trochę odbijam, natomiast mam tą chęć poszerzania horyzontów, więc jeżeli macie jakieś inne propozycje właśnie literatury azjatyckiej do przeczytania, to dajcie o nich koniecznie znać w komentarzu. Tak jak mówiłam, zajrzyjcie do Agaci, zostawię linki do niej w opisie tego filmu oczywiście, żebyście się mogli zapoznać z tym, co robi. Dzisiaj dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, będzie tutaj. Poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!